Wszystko, co nasze, Polsce oddamy.
26 marca wąbrzeźnianie mieli okazję uczestniczyć w prelekcji pod tytułem Błogosławiony ksiądz Stefan Wincenty Frelichowski, Cichy Święty, harcerz i kapłan za drutami niemieckich obozów koncentracyjnych. Wykład poprowadził dr Robert Zadura, absolwent Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. Wykładowca opublikował 3 książki o męczenniku niemieckich obozów koncentracyjnych, błogosławionym księdzu Stefanie Wincentym Frelichowskim, w tym jego pełną biografię naukową, trzyjęzyczny album oraz piękne źródło historyczne, będące wspomnieniami osób, które go znały. Zajmował się również archiwizacją materiałów parafii Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Toruniu, z którą związany był błogosławiony. Dzięki tak ogromnej wiedzy prelegenta goście wysłuchali kilku ważnych informacji na temat sylwetki tej wyjątkowej postaci i jego życia.
Przedstawię Wam jego rodzinę, pokażę Wam miejsca ważne dla rozwoju jego osoby, kształtowania swego charakteru.
Temat spotkania to przede wszystkim historia człowieka, patrona harcerstwa polskiego, który oddał swoje życie, niosąc bezinteresowną pomoc ludziom cierpiącym na tyfus w obozie koncentracyjnym w Dachau koło Monachium. Spotkanie uświetnił występ znanej już z wielu prezentacji Galiny Łapko.
Płynie zwolna, rozsiewa zioła maj.
Organizatorami wydarzenia byli Katolickie Stowarzyszenie Civitas Christiana w Wąbrzeźnie oraz Wąbrzeski Dom Kultury.